Cześć, z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Dzisiaj mam dla Was opening paczki konkursowej od Szymona z kanału Szymon i Klocki. Zorganizował on konkurs, w którym trzeba było zbudować moka przedstawiającego nasze ferie. Ja zbudowałem moje ferie w górach i zdobyłem za tego moka pierwsze miejsce. Za pierwsze miejsce był do wygrania Mystery Box. Właśnie on jest w tej paczce, no i zobaczymy, co tam będzie w tej właśnie kopercie. Cieszę się, że w ogóle dostałem paczkę od Szymona i Klocki, bo on wysyła paczki do bardzo znanych Lego tuberów i są one bardzo fajne. I w środku mamy Mystery Boxa, tak on wygląda. No i jeszcze list. Ja teraz przeczytam ten list. Drogi Kamilu, całkiem niedawno ogłosiłem konkurs. Jako że zająłeś pierwsze miejsce, to dziś otrzymujesz nagrodę. Może nie jest to zbyt ogromna nagroda. Mój autorski Mystery Box. Twoja praca była naprawdę świetna i zasłużyłeś na zwycięstwo. Nie będę mówił, co w niej znajdziesz, bo wtedy to już nie będzie Mystery Box. Mam nadzieję, że będziesz brał udział w kolejnych moich konkursach. Twoje moce stają na naprawdę wysokim poziomie. Mam również nadzieję, że Poczta Polska dostarczy przesyłkę jak najszybciej. Obiecuję również, że będę dostarczał wielu różnych materiałów z LEGO w roli głównej. Pozdrawiam, Szymon z kanału Szymon i Klocki. Gratulacje. Bardzo dziękuję. No i teraz sobie otworzymy tego właśnie Mystery Box. Mam już nożyczki, to bierzemy się za otwieranie tego właśnie Mystery Boxa. I zobaczymy, co w środku przygotował dla nas Szymon. No i w środku mamy jakieś wizytówki, saszetkę Lego Minifigures z serii drugiej, jakieś chyba emotki, Dru- również taką saszetkę z emotkami z serii trzeciej i takie różne karty i jeszcze jedna tu jest wizytówka. Ułożyłem to tak, żebyście mogli zobaczyć dokładnie, co tutaj mamy. I mamy tutaj serię trzecią Lego Minifigures Emoji Bricks, Dwie wizytówki, jedną z informacją, że był to konkurs na dwieście subskrypcji kanału i drugą z opisem kanału. Tutaj jeszcze dwa zdjęcia i dwie karty z Lego oraz pięć kart ze Star Wars. To jeszcze otworzymy sobie te minifigurki Emoji Bricks. To teraz otworzymy sobie te saszetki z Lego Emoji Bricks. I w pierwszej mamy, zobaczę, mamy tutaj takiego klocuszka czerwonego pomalowanego czarnym markerem i mi to przypomina trochę takiego jakiegoś agenta. Mam tutaj również taką informację z tym chyba, co możemy tutaj, co o ta buź, co ta buźka oznacza. Teraz sobie otworzymy drugą saszetkę i w środku mamy może jakiegoś biznesmena namalowanego na takim piaskowym klocku. I tutaj również mamy informację, co tutaj jest. To jeszcze ostatni rzut oka na to, co było w paczce od Szymona i Klocki. Mam nadzieję, że Mystery Box się Wam spodobał, bo mi się on bardzo podoba. Wpadnijcie jeszcze na kanał Szymona. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!